W kolejnym odcinku podcastu Zdaniem Szota Państwa i moim gościem jest autor książki Nieradość, zbioru opowiadań, Paweł Sołtys. Cześć, Pawle.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Albo dobry wieczór, dodaje autor już z offu w tej chwili. Sporo w tej książce ciebie i twoich doświadczeń. To jest chyba taka pierwsza różnica, która się rzuca czytelnikowi, wcześniej mikrotyków, a teraz nieradości. To była trudna decyzja, żeby trochę się jakoś tam poobnażać.
Ja nie jestem pewien, czy tu jest więcej mnie. Są narratorzy bardzo różni, narratorki. Są jacyś tam podobni do mnie, ale ja nie mam takiego poczucia, że tu jest więcej mnie. I w Mikrotykach, i w Nieradości to z jednej strony wiadomo, pisanie książek to jest w ogóle rozbieranie się do golasa. Nawet jeśli piszesz, nie wiem, biografię kogoś, kto żył 300 lat temu, to właściwie pisanie książki trochę polega na rozbieraniu się, a z drugiej strony ja dużo rzeczy też chowam, przerabiam, nawet jeśli one gdzieś tam są ze mnie. Nie mam takiego poczucia, zaskoczyłeś mnie, prawdę mówiąc. Wydawało mi się, że tutaj jest więcej właśnie historii dalekich ode mnie. Oczywiście tak naprawdę Nieradość się składa z trzech albo może nawet czterech książek, które się przeplatają między sobą. Jedna z nich jest gdzieś może podobna do moich doświadczeń, ale nawet tamten narrator ma lat, jakby tak posprawdzać, bo tam się daty pojawiają gdzieś w tle, to on ma lat dużo więcej niż ja.
Cztery właściwie wątki można wyodrębnić, trochę poszatkowane, ale dlatego mówię o twoim własnym doświadczeniu, ponieważ mamy tutaj jednak tekst o przygodach pisarza, który wydał książkę i jeździ po festiwalach, który jakby rodzi od razu oczywiste pytanie do ciebie, czyli po mikrotykach odkryłeś świat literatury, świat festiwali, odbiór czytelników, czytelniczek. Jak bardzo to wpływa na to, jak się myśli o swoim pisaniu?
Ja nie wiem, czy przesadnie wpływa. Jeśli ktoś przeczyta Mikrotyki i Nieradość, to zobaczy, że ta książka nie idzie, myślę, po myśli czytelników. To znaczy właściwie najprościej byłoby po tym dobrym odbiorze jednak bardzo pierwszej książki napisać drugą, podobną, jakąś kontynuację, nazwać to, nie wiem, nanotyki albo coś takiego i zrobić. Ja sobie wymyśliłem coś innego. Samo to bycie na festiwalach czy na spotkaniach się okazało bardzo miłe w większości. Czasem ciekawe, czasem troszkę nudne, ale właściwie nie mam jakichś złych <laughs> wspomnień z tego. Czy to wpływa na pisanie? Chyba nie, bo ja jednak wpadam w pewną taką głęboką wsobność, kiedy piszę. To znaczy już się od tego świata oddzielam, już jestem w świecie, który próbuję skonstruować. Natomiast być może jest też tak, że są rzeczy, których ja nie rejestruję świadomie. To w ogóle dużo jest takich rzeczy, że człowiek nie myśli o tym, że coś na niego wpłynęło, a gdzieś to tam się w drugim czy w trzecim planie osadza. Ja mogę powiedzieć, że właściwie wszystkie te wyjazdy sprawiły mi mniejszą lub większą przyjemność. Również spotkania z czytelnikami też, bo to jednak cały czas jest jakoś tam ciekawe.
Jak ludzie odbierają książkę, co w niej widzą, bo często widzą rzeczy, których ja na przykład nie widziałem pisząc.
A sama twoja praktyka pisania? Bo tym razem miałeś tylko rok na książkę. Wcześniej miałeś całe życie.
Z tym rokiem to jest nieprawda, bo Mikrotyki wyszły w 2017 roku. To 2 lata temu było, tak się ludziom zdaje, że to rok już. Wczoraj jednego mędrca właśnie internetowego poprawiałem w tej sprawie, a tak naprawdę ja skończyłem pisać Mikrotyki, już nie mówię o jakichś tam rzeczach takich tam potem korekcie, pewnie w roku 2016, więc tak naprawdę są 3 lata. To jest dużo, to jest 170 stron. Dzisiaj nawet to próbowałem policzyć, to jest jakaś 1/4 strony dziennie. No to nie jest. Czasu miałem wystarczająco i w ogóle też się spotkałem z takimi głosami, że właśnie bardzo szybko ta książka, pewnie wydawnictwo naciskało. Albo autor tak chciał zdyskontować sukces. Nie, ja sobie pisałem spokojnie. Umowę podpisałem, mając już książkę, prawdę mówiąc, napisaną w większości, bo ja nie mam jakiejś długofalowej umowy. Jestem lojalny wobec Czarnego, natomiast to nie jest umowa, nie wiem, tam na 5 książek w ciągu 10 lat, czy nie, nic z tych rzeczy. Po prostu w którymś momencie poczułem, że już z tych rzeczy, które piszę, układa mi się książka. Oczywiście to wynikało też z moich rozmów z Magdą Budzińską, czyli moją redaktorką. Ona też jest taką osobą, która w którymś momencie powiedziała, okej, to już wygląda, że to będzie książka, możemy nad tym materiałem pracować dalej.
To porozmawiajmy o tym, co jest w materiale. Dla mnie najciekawszym wątkiem przez całej lekturze Nieradości był ten 56. I ta ikonografia 56, którą tworzysz. Ona dla mnie gdzieś tam z jednej strony odrzucająca, bo to nie jest ikonografia, czy to nie jest czas, który mnie jakoś szczególnie pasjonuje. Dla mnie ci chropowaci faceci pomiędzy wschodem a zachodem, lekko amerykanizacją, trochę westernizacją, a jednocześnie żyjący w tym kraju postsowieckim właściwie w tym czasie, to nie jest moja ikonografia, ale rzeczywiście niezwykły obraz tego pokazałeś. Opowiedz trochę o tym.
Mnie ten czas ciekawi, to znaczy to jest 56 rok, ale właściwie wszystko przed październikiem, czyli powiedzielibyśmy ostatnie miesiące stalinizmu. W ogóle mam wrażenie, że dopiero w ostatnich latach trochę zaczyna się odczarowywać całą historię od powiedzmy końca wojny do 56 roku, bo ten czas ma oczywiście swoją słuszną, straszną legendę stalinowską, no ale przecież życie jest szersze niż tylko ta legenda, nie wiem, ludzi wsadzanych do więzień. Zresztą co u mnie tam gdzieś w tle jest, bo nie dało się tego oczywiście uniknąć, więcej to buduje niektóre tam historie. Mi bardziej zależało, czy ciekawi mnie pokazanie ludzi tego pierwszego pokolenia, czy pierwszego i drugiego, które przeżyło wojnę i po tej strasznej traumie jednak w jakiś sposób próbuje sobie układać życie na różne sposoby.
A ciągle im coś w tym przeszkadza, znaczy ta przeszłość w nich siedzi, bo to mnie w ogóle ciekawi, jak przeszłość w ludziach rezonuje i mam nadzieję, że tutaj w tych opowiadaniach, powiedzmy z tego cyklu, to dokładnie widać, to znaczy, że są ludzie, którzy próbują na ile się da normalnie żyć, a cały czas coś tam z szafy wypada trup, czy spod pierzyny nagle wystają nogi nieboszczyka i to jest trudne. To jest też pytanie oczywiście o narratora, bo ty mówisz chropowaci ludzie, wschód-zachód. To wynika oczywiście z paru rzeczy. Ten narrator jest dzieckiem w trakcie tych wydarzeń, ale opowiada to z pewnego punktu widzenia. No i on wyraźnie jest w ogóle kinomanem, <laughs> tak bym to powiedział. Jest fanem kina, tam się pojawiają westerny, polskie kino też, te lat 60. Ja muszę powiedzieć, że te opowiadania są zbudowane oczywiście trochę z historii prawdziwej, trochę z moich wyobrażeń, a trochę też, nie ukrywam, z polskiej szkoły filmowej lat 60. To jest w ogóle bardzo częsty temat, że ktoś tam jedzie na prowincję załatwiać sprawy wojenne, nie? I te wąskie kadry czarno-białe. Dużo miałem tego w głowie, bo dużo takich filmów się naoglądałem i wiele z nich jest wybitnych i świetnych, no choćby Salto. To gdzieś miałem w tle, nie lubię tego słowa, ale nie przychodzi mi mądrzejsze do głowy, klimat tych filmów, tak? On gdzieś tutaj jest, no bo jak wiadomo, literatura nie rodzi się nigdy na skalę, tylko z różnych tam rzeczy, które były wcześniej.
To jest historia o iluś tam brakach tajemnicy, ucieczce przed tą tajemnicą, czy niedopuszczaniu jej do wyjścia na jaw. Tak jak ten trup nagle, który tam się pojawia i którego, jak to dziecko je widzi, to właściwie zatrzymujesz w tym momencie. Tworzysz taki bardzo szybki montaż, rzeczywiście mocno filmowy. Tych braków w naszej historii, kulturze jest sporo. Też kolejnym wątkiem ważnym jest tutaj oczywiście temat żydowski i żydowska nieobecność w Polsce.
Tak, co ciekawe, ja to zauważyłem po napisaniu książki. To znaczy nie było to moim celem, tak, że ja tutaj umieszczę pośród innych rzeczy tę straszną rzecz, to znaczy, że nagle znikło nam 30% obywateli, co za tym idzie 30% kultury, co za tym idzie 30% odmiennych stosunków społecznych itd., itd. Dopiero kiedy napisałem całą książkę, to zwróciłem uwagę na to, że to się przewija. Myślę, że to też jest, no nie dało się ominąć tego. Polska oficjalna kultura przez wiele lat udawało się <laughs> to ominąć, natomiast kiedy chce się być sprawiedliwym i na przykład pisać o właśnie ludziach w latach 50., no to oni przecież wszyscy jeszcze pamiętali. Dzieci urodzone po wojnie już nie, ale ci wszyscy 30-40-latkowie, to mnie też zresztą ciekawiło, bo u nas jest trochę tak, że ta wojna jest wyraźną taką cezurą, znaczy Polska przedwojenna i Polska powojenna jest zupełnie inna. Nawet nie z powodów politycznych tylko. Ona się po prostu przeobraziła, znaczy jakby przez te 6 lat się wydarzyło tak wiele, że ten kraj się bardzo zmienił i ciekawiły mnie te postaci też, które niosły w sobie jeszcze trochę tej Polski przedwojennej, pamięci jej, pamięci sąsiadów, na przykład żydowskich właśnie.
A już żyli w tym świecie nowym, gdzie Żydów praktycznie nie było. No, w każdym razie w tej miejscowości, gdzie się toczy część akcji, to ich nie ma. Tu jest jeszcze takie opowiadanie w tej książce o pewnym listonoszu, być może intelektualiście, to nie jest do końca powiedziane później, na pewno pijaku, który ma jakąś taką obsesję pisarzy jidysz. No i to trudno powiedzieć, to już czytelnik musi sam odpowiedzieć, czy on może ma pochodzenie żydowskie, a może po prostu go boli, że cała ta kultura została zniknięta, <laughs> że tak powiem, i trzeba się o nią upominać nawet we własnej pamięci.
Czasem ci bohaterowie pamiętają przeszłość tą przedwojenną, bo jak tu jeden z bohaterów mówi do drugiego, że siedziałeś za socjalizm za sanacji, siedziałeś za socjalizm za socjalizmu. Poszedłeś nie z tymi, z którymi trzeba. Pojawia się też las cały czas. Gdzieś tam w tle są te wydarzenia po 45, 46 roku. Cały czas w tle jest właśnie ta żydowska obecność, nieobecność. A to wszystko jest opowiedziane takimi niedopowiedzeniami, jakbyś szkicował. Tak piszesz w pewnym momencie właśnie, że człowieka widzi się w tych niedopowiedzeniach, czy składa się z tych niedopowiedzeń. To jest chyba takie twoje, mam wrażenie, trochę motto tej książki.
Tak. <laughs> To znaczy, musiałem się zastanowić, bo zawsze to słowo motto mnie trochę przeraża. To motto sobie wieszasz nad drzwiami i to trochę głupie. Bez wątpienia tajemnica jest jednym z tematów tej książki. Szczególnie tak jak dzieci postrzegają świat, to znaczy wielu rzeczy się domyślają często o wiele więcej niż dorośli by chcieli, ale jednak jakieś rzeczy są dla nich niejasne i potem ci moi narratorzy i narratorki też, bo też narratorki w innych opowiadaniach, próbują sobie z tego dziecięcego patrzenia utkać całą historię na ile on się da. Z drugiej strony mam wrażenie, że to było już troszkę w mikrotykach i to ja nie lubię takiego dociskania gazu do końca, dopowiadania puent wszystkich, znaczy ufam, że moje czytelniczki i moi czytelnicy są wystarczająco inteligentni, żeby sami sobie dopowiedzieć tę historię więcej. Czasami zostawiam coś, co bym nazwał rodzajem rozdroża. To znaczy trochę czytelnik może sobie pójść w tę albo w drugą stronę. Ja myślę, że to wynika, że sam lubię, jak mnie autor jako czytelnika tak traktuje, nie jak kogoś nie w pełni sprytnego i że trzeba mu tam wszystko kawę na ławę.
To kto cię ostatnio tak potraktował?
<laughs> Że kawa na ławę?
Nie raczej, że niedomówienie, że właśnie traktowanie cię jednak jak tego właśnie pełnosprawnego intelektualnie.
Ja bym powiedział, że w ostatnich latach, dwóch, trzech, dużo miałem powrotów do lektur takich młodości. To są pisarze, którzy właśnie tak piszą, nie wiem, Stryjkowski na przykład. Bardzo dużo też czytałem Watę, już mówię o nim w każdym wywiadzie, więc pewnie ludzie myślą, że mam obsesję watowską i nie chodzi tutaj o podatek, bo trochę się też upominam o zapomnianego pisarza, mam wrażenie. Zresztą Stryjkowski też wypadł zupełnie z obiegu, absolutnie niesprawiedliwie.
Dużo czytałem Demla, czyli też takie rzeczy mniej popularne troszkę w Polsce. Z tym Demlem to w ogóle jest tak, że troszkę czytałem tej prozy, którą byśmy nazwali na pograniczu modernistycznej i symbolistycznej, lata 20., lata 30. Wróciłem też trochę do takich Rosjan. Mam wrażenie, że w ogóle, szczególnie w ostatnich 20-30 latach, trochę zapomnieliśmy, jak literatura dużo może. Jakie to jest fantastyczne narzędzie. Ludzie wymagają od literatury, żeby się stała trochę serialem, żeby się stała trochę filmem przygodowym, a literatura może nim być. Natomiast literatura w trakcie bycia na przykład filmem przygodowym może wstać i powiedzieć, jestem książką. Film tego nie może zrobić, a literatura może wstać i zamienić się w wiersz nagle pisany prozą, albo w ogóle się rozpaść na 1000 kawałków i po 10 stronach na powrót się złożyć. Trochę zapomnieliśmy, jakie to jest genialne i fantastyczne narzędzie. I teraz jak czytam też trochę już recenzji Nieradości, mam wrażenie, że ludzie, niech to nie zabrzmi jakoś, nikogo nie oskarżam, bo trudno oskarżać czytelników. Trochę nie rozumieją, co się na przykład w tej książce w niektórych momentach wydarza, też formalnie. Są przyzwyczajeni do bardzo takich prostych zabiegów i jak coś jest odrobinę niejasne, albo właśnie korzystano z całej tej wielkiej tradycji, to ludzie mają wrażenie, że to jest zbyt skomplikowane albo, moje ulubione słowo, udziwnione. Mnie się wydaje, że nie. Natomiast oczywiście to już książka nie jest moja, jeśli komuś się ten pomysł narracji, który ja miałem, nie podoba, no to ja już nie mam na to żadnego wpływu, wypada mi tylko pochylić głowę i powiedzieć okej, natomiast chciałem bronić jakby swojego prawa do wszystkiego, co można ze słowami zrobić. W literaturze można robić fantastyczne rzeczy, hople, przewroty, upadki na plecy, a troszkę o tym zapomnieliśmy i właściwie gro książek, które teraz powstają, one są do bólu przewidywalne. Nawet jeśli suspens jest świetny, bo to oczywiście też jest umiejętność, opowiadanie po prostu świetnych historii. Ja w ogóle nie mam do nikogo pretensji, nie neguję tego, że to mogą być wybitne, świetne książki. Tylko mi chodziło po prostu troszeczkę o coś innego, znaczy, żeby oprócz tego suspensu, oprócz opowiadania historii, tam było jeszcze coś. Miałem swoje różne ukryte <laughs> intencje, pisząc tę książkę.
Może żyjemy dzisiaj szybko i równie szybko czasem musimy czytać i tak samo swoją książką jest tutaj, ja nie ukrywam, czytałem dwukrotnie, żeby właśnie po pierwsze wybić się ponad to pierwsze wrażenie, czyli takiego czytania akcji i oczywiście języka, no bo stylistą to ty jesteś cholernie dobrym i jakby nie ma co w ogóle o czym tu rozmawiać, po prostu masz taką frazę, że No ja nie mam pytań, jakby. To jest genialne chwilami. Ale rzeczywiście, żeby odnaleźć te powiązania wewnątrz, które są pomiędzy opowiadaniami, sposób tego poszatkowania, pocięcia i te sposoby montażu oraz to, kiedy i jak budujesz postać, z czego budujesz postać, z czego ją składasz, no to rzeczywiście trzeba nad tą książką trochę spędzić czasu, ale to jest chyba tak samo jak przeczytanie Piotrusia Leo Lipskiego raz <laughs> niewiele daje. Są takie książki, czasem to tak jest. Więc jakby okej, no bo tutaj też ci akurat chyba trochę zaczynam kadzić, ale to chyba dobrze.
No, za Lipskiego dziękuję, <laughs> bo to akurat jest porównanie do największych. Ja mam wrażenie dzisiaj na przykład, dzisiaj jestem w ogóle trochę rozdrażniony i zły, że może nie trzeba było tego robić, może trzeba było napisać te mikrotyki drugiej, żeby się wszyscy odpieprzyli ode mnie, wiesz. Natomiast no to jest to, co powiedział Marceli Szpak, ja już też o tym mówiłem w wywiadach, że ta druga książka jest zawsze na zmarnowanie. Ja postanowiłem zaryzykować, bo ja uważam, że tak jak płyty ludzików, właściwie każda następna jest inna, pisanie drugiej takiej samej książki, tylko dlatego, że pierwsza się komuś spodobała, źle bym się z tym czuł. Jakby to powiedzieć, nie fair wobec siebie. Znaczy, chciałem spróbować czegoś innego, czegoś trudniejszego, bez wątpienia. I to przeniesienie się w czasie i przeniesienie się w przestrzeni i to wszystko, o czym mówiliśmy konstrukcyjnie, co się w tej książce wydarza, oczywiście było o wiele trudniejsze niż napisanie mikrotyków. Ta książka zabrała mi o wiele więcej sił intelektualnych. Z drugiej strony ja akurat miałem takie 3 lata, nie wchodząc w szczegóły, dosyć ciężkie z różnych powodów, więc siedzenie w tym i pisanie, konstruowanie to też dla mnie było jakieś tam odbicie się od różnych nieradości życiowych. O, tak bym to ujął, żeby była ładna puenta.
Dziękuję Państwu bardzo. Dzięki, Paweł.
Dziękuję bardzo za rozmowę.